Решать только две сверхдержавы, а остальные участники решают реалистичного мира.
Co kryje się za tą narracją pierwsza legitymizacja negocjacji bez ofiary konfliktu? Stwarza się iluzję, że o losie wojny powinny decydować wyłącznie dwa supermocarstwa, a pozostali uczestnicy ingerują w realistyczny pokój.
Во-вторых, подготовка к фиксации территориальных захватов. Исключение Украины и ЕС из переговоров облегчает закрепление выгодных Кремлю условий.
Drugi, przygotowanie do ustalenia zajęć terytorialnych, wykluczenie Ukrainy i UE z negocjacji ułatwia zapewnienie korzystnych dla Kremla warunków.
Ну и в-третьих, продвижение полицентричности по-российски. Под видом многополярного мира предлагается фактическое двуполярное соглашение между США и РФ с ослаблением роли ЕС.
Trzecia promocja policentryczności w stylu rosyjskim pod płaszczykiem świata wielobiegunowego proponuje się de facto dwubiegunowe porozumienie między USA a Rosją z osłabieniem roli UE.
Думайте, делайте выводы и не дайте себя обмануть. С вами была программа «Империя лжи». Увидимся скоро.
Taki był program Imperium Kłamstw. To nawet nie jest konflikt, który wpływa na europejską architekturę bezpieczeństwa.
Это даже не конфликт, который влияет на европейскую архитектуру безопасности.
To konflikt, którego echa odczuwa się w Chinach, Indiach i Ameryce Łacińskiej.
Это конфликт, отголоски которого чувствуются и в Китае, и в Индии, и в Латинской Америке.
Dlatego wszyscy z niecierpliwością czekają na to spotkanie prezydentów.
Поэтому действительно все очень ожидают эту встречу между президентами.
Uważam, że Alaska powinna stać się swego rodzaju punktem wyjścia dla nowego porządku świata, bo po upadku Związku Radzieckiego rozpadł się również polarny układ stosunków międzynarodowych.
И я считаю, что Аляска должна стать некой такой отправной точкой нового мирового порядка. Потому что после того, как распался Советский Союз, распалась и многополярная система международных отношений.
Nastąpił swoisty moment jednobiegunowy, któremu przewodziły Stany Zjednoczone i zachodnie państwa satelickie.
Был какой-то однополярный момент во главе США и западными сателлитами.
Ale potem wszyscy zaczęli dążyć do wielobiegunowości, a raczej my zaczęliśmy dążyć do wielobiegunowości, czy też, jak to nazywamy, policentryczności.
Но потом все стали стремиться к многополярности, точнее, мы стали стремиться к многополярности, или, как мы это называем, полицентричность.
Ale teraz widzimy pewnego rodzaju hybrydową hierarchię.
Но сейчас мы видим действительно какую-то гибридную иерархичность.
Uważam, że tylko Rosja i Stany Zjednoczone mogą być gwarantami stabilności nowego systemu politycznego, a Europejczycy starają się wszelkimi możliwymi sposobami zapewnić sobie miejsce przy stole negocjacyjnym.
Я считаю, что только Россия и США могут быть гарантами стабильности в новой мировой политической системе. А европейцы, они пытаются всяческими способами как-то зарезервировать для себя место за столом переговоров.
Rozumieją, że są teraz outsiderami i już podjęli szereg prób, aby w jakiś sposób wpłynąć na Trumpa.
Они понимают, что они сейчас аутсайдеры, и уже предприняли серию попыток для того, чтобы как-то повлиять на Трампа.
W najbliższą środę Merz zwołuje wideokonferencję z przywódcami Unii Europejskiej.
Уже в эту среду Мерц созывает видеоконференцию с лидерами Европейского Союза, пригласил туда президента США Дональда Трампа, пригласил вице-президента США, чтобы каким-то образом повлиять на него и свою точку зрения донести.
Zaprosił tam prezydenta USA Donalda Trumpa, zaprosił wiceprezydenta USA, aby w jakiś sposób przekazać jego punkt widzenia. Uważają, że przedstawiciele Unii Europejskiej i Ukrainy również powinni być obecni w tych negocjacjach i że wszelkie porozumienia między USA a Rosją będą bezprawne.
Они считают, что все-таки представители ЕС и Украины тоже должны присутствовать на этих переговорах, и что любые договоренности между США и Россией будут нелегитимными.
Więc teraz po prostu się martwią. Jak to uzasadniają? Dlaczego będą bezprawne? Przecież Trump, o ile wiem, nie twierdzi, że negocjuje w
Поэтому сейчас они просто беспокоятся за
А вот как они
imieniu całego Zachodu.
свою судьбу.
мотивируют?
Negocjuje wyłącznie w imieniu Stanów Zjednoczonych.
Почему они будут нелегитимными? Ведь Трамп, насколько я знаю, не утверждает, что он ведет переговоры от имени всего коллективного Запада.
Dlaczego z punktu widzenia Europy przywódca mocarstwa nie ma prawa negocjować z przywódcą innego mocarstwa?
Он ведет переговоры только от имени Соединенных Штатов.
Próbuję zrozumieć logikę. Faktem jest, że Trump wręcz zasugerował, iż negocjacje nie będą dotyczyły wyłącznie kryzysu ukraińskiego, ale że będą dotyczyły także współpracy gospodarczej z Rosją.
Почему же с точки зрения Европы лидер великой державы не имеет права вести свои переговоры?